Cześć, witam Was, Ludowy Obserwator. Słuchajcie, mm, odnośnie filmu dotyczącego tak zwanego S A F, to co ja tak dumnie nazwałem system awaryjnego funkcjonowania, no taka moja radosna twórczość. Nie, parę osób zapytało mnie o parę rzeczy, Boże, powiedziałem nie tak sobie. Parę osób zapytało mnie o parę rzeczy odnośnie tego, więc od razu parę sprostowań. Będzie oczywiście następny film, kiedy pokażę dokładnie, co przewożę w samochodzie sobie, tak już z takich konkretnych rzeczy, ale dzisiaj takie doprostowania. Pierwsza sprawa, co zapytała mnie jedna osoba, jak system rotowania, czyli, czyli, Boże, coś tu spadło. System rotowania, czyli żeby nam się żywność nie psuła. Eee, przypominam, że trzymamy to, co na pewno lubimy, co zjemy, co sko- z czego skorzystamy lub ewentualnie to, co na coś innego zamienimy. Bo trzymanie rzeczy lub robienie zapasów z czegoś, co się zmarnuje, co wyrzucimy, co na razie nie będziemy korzystać, nie ma żadnego sensu. A rotujemy tak. Jest grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, więc ja dwudziesty pierwszy rok już dawno u mnie jest wszystko zabrane, to co było w, w koszyczku z dwa tysiące dwudziestego pierwszego i wszystko już jest zjadane i już zaczynam zabierać rzeczy z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jak kupuję coś w sklepach, to kupuję sobie wszystko z rocznikami dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, bo dwa tysiące dwudziesty trzeci mam dużo, dużo towaru, dużo jedzenia, więc dwa tysiące dwudziesty trzeci już nie kupuję sobie, już zbieram dwa następne lata. W każdym roku mniej więcej staram się mieć tyle, żeby jakieś dwa tygodnie ja i osoby, które mają być, że tak powiem, od tego zależne, mogły przeżyć jedząc. Mm, rzeczy typu świece, czy jakieś bandaże, czy papier toaletowy leżą sobie, jeść nie wołają, to nie ma terminu przydatności, nie wiem, no nie słyszałem, żeby komuś się zepsuł papier toaletowy po jakimś czasie, chociaż różne cuda mo- mogą być. Czy jakieś tam paski zaciskowe, czy cokolwiek. Dodatkowo chciałem dopowiedzieć pierwszą rzecz, którą już mówiłem. Warto, nawet jak nie, nie spożywacie za często alkoholu, czy nie jesteście palaczami, chociaż to jest do przemyślenia. Ale warto trzymać sobie zapas alkoholu i papierosów, bo to jest w sytuacjach ekstremalnych, no trochę czytam różnych książeczek o wojnie, filmów oglądałem i to jest zajebi-, zajebiaszczy, zajebiaszcza waluta w ogóle alkohol i papierosy. W przypadku jakichkolwiek problemu, właściwie jakichkolwiek, ale i, i, ta, i ta rzecz jest do zużycia tak sobie po prostu. Więc to chciałem, chciałem wam podpowiedzieć, że alkohol i papierosy to jest świetna waluta.
E, jakiś pan tam wszedł ze mną w polemikę na temat, że, że wozi piłę składaną w samochodzie. No, znaczy piłę składaną w samochodzie, owszem, dobra, jak ktoś ma ochotę, nie ma problemu, niech wozi. Ja przecież o tym wszystkim powiedziałem, że to jest dokładnie tak, jak ktoś, że każdy musi nad, nad tym systemem sobie sam pomyśleć, sam sobie musi coś wykombinować, nie, nie ma jakiejś turbo reguły, ja nie podam żadnej recepty na to, żadnych ilości, żadnych regułek. Ja uważam, że nóż i siekiera to są dwie rzeczy najważniejsze. Nóż jest podstawowym narzędziem praktycznie do wszystkiego, a siekiera jest takim dodatkowym do, do grubszych prac i przy okazji do, do obrony. Dlatego, yy, dlatego jedną rzecz wam pokażę od razu, a propos. Wszystko się tu... Patrz, patrzcie, co się dzieje, czysta improwizacja. Taką siekierę to sobie kupiłem na przykład na Allegro chyba za pięćdziesiąt złotych, czterdzieści, jakaś taka plastikowa, nie do końca ostra, ale za grosze, dosłownie. I mam kupionej dwie, jedną będę miał właściwie chyba w domu, mam też, to chyba trzy nawet sztuki. Niemniej jednak nic to prawie nie kosztuje. Mm. Teraz tak, było, była, były, były pytania odnośnie tego pistoletu gazowego i w ogóle wyciągania broni i tak dalej. Postraszenie kogoś pistoletem, żeby uciekł, albo żeby, jeżeli jest to wojskowy, żeby mu odebrać broń, to trzeba też zrobić w takim momencie, kiedy jesteśmy pewni, że nam się nic nie stanie. Na przykład, bo jak ktoś jest, przychodzi, żeby nas obrabować, jest gotów nas zabić, to chyba będziemy musieli mu oddać coś i żeby on po prostu poszedł. Bo wyciąganie pistoletu gazowego na broń ostrą jest, jest, jest rzeczą jakąś skrajnie dziwną. Natomiast jeżeli możemy zaskoczyć jakąś osobę, która chce, chce źle dla nas, ale możemy ją zaskoczyć i wiemy, że się zaskoczy, wyczujemy to, to wtedy warto na szybkiego ten, za, nawet pistoletem gazowym kogoś postraszyć. To trzeba po prostu zrobić z głową, no bo to jest, jak już się przekroczy pewną linię, to nie ma powrotu. Dlatego no trzeba sobie, trzeba zachować trzeźwość umysłu, trzeba obserwować sytuację. Jeżeli przyjedzie do was oddział trzydziestu żołnierzy, to absolutnie nie będziecie wyciągać żadnego pistoletu gazowego. Jeżeli pojawi się jakiś jeden na wpół pijany kolo, który będzie coś wam chciał zrobić, możecie próbować w takiej sytuacji go pistoletem gazowym szybko rozbroić, wystraszyć, tylko nie, żeby on się zaczął zastanawiać, o co wam chodzi, tylko po prostu rozbrajacie kolesia, zabieracie jemu broń i tyle. Ale mówię, to są sytuacje ekstremalne. Obyście nigdy takiej sytuacji nie mieli, do takiej, żeby nigdy nie doszło. Następna rzecz, o której nie wiem, nie pamiętam już, czy w filmie mówiłem, czy nie. Zawsze warto mieć chociaż do połowy zatankowany samochód. Nigdy nie jeździć na oparach, bo po pierwsze benzyny może na stacji nagle zabraknąć, po drugie może się zdarzyć, że będziecie musieli gdzieś daleko jechać, a po trzecie to yy, Ale, ale się wybiłem, przyszedł S M S i się wybiłem. A po trzecie to po prostu no trzeba mieć zatankowany do połowy już. Jeżeli macie dwupaliwowy, czyli na gaz i na benzynę, no to, to benzynę ja, ja mam pół zbiornika zawsze. I trzecia sprawa, starajcie się wiedzieć, co się dzieje na świecie. Nie mówię, że bo no, nie tylko telewizja, w internetach też są podawane informacje. Trzeba się orientować, co się dzieje, ewentualnie gdyby dochodziło do jakichś dziwnych rzeczy na świecie, no musicie to wiedzieć, musicie się orientować. Nikt was, mo, znaczy może się zdarzyć sytuacja, że, że nikt was nie uprzedzi, że, że coś się wydarzyło, albo że będą sklepy zamknięte, albo coś takiego. No, trzeba być ze wszystkim na bieżąco. Trzeba myśleć, trzeba używać rozumu. Po to mamy rozum, żeby go używać. Po to mamy rozum, żeby mieć swoje teorie. Nie jest złą rzeczą, jeżeli coś robimy źle, to się przyznać. Nie jest złą rzeczą, jeżeli ktoś nam powie coś innego, to stwierdzić, że my rzeczywiście nie mieliśmy racji, on ma. To, to są, to jest, to jest natura ludzka. Taka jest natura człowieka. Ale myślcie i trochę z życiem, przez życie. Że tak zamknę temat. Dobra, poklikajcie coś tam pod filmem. A, chciałem jeszcze tutaj takie sobie prosiaki wrzucić, bo chciałem powiedzieć, że jeżeli robi się zapasy, to nie wiesza się w piwnicy tusz, czy, czy, czy kombinuje w ten sposób. Robi się rzeczy, które się zużyje. Na przykład jak ktoś sobie w zapasie będzie miał dżemik, to musi wziąć pod uwagę, że takie dżemiki to mają pół roku terminu przydatności, więc musi je dość szybko tasować, wymieniać. Natomiast rzeczy właśnie typu na przykład czekolada w proszku, która nie dość, że ma kupę witamin, to jeszcze ma cztery lata przydatności. I to są właśnie idealne rzeczy do przetrzymywania. Tego typu musicie sobie wykombinować, co wam pasuje i co trzymać. Kończę. Na razie, hej.